Włącz i zostań z nami.
Ponieważ przekaz, który głosi Trzaskowski w kampanii odnośnie adopcji dzieci, kiedy w programie pisze jedno, potem przeciwstawia się temu, wygłaszając tezę, że jednak jest przeciwny adopcji dzieci. Można zastosować całą gamę pytań. Ideowym przeciwnikiem jest lewica, a to też jest pewien elektorat.
Później okazały swój dowód osobisty, odebrały pakiet wyborczy i mogły później zagłosować. Druga grupa to m.in. kobiety w ciąży. Poza kolejnością będą mogły kobiety w ciąży wejść do lokalu wyborczego i oddać swój głos. Kolejne osoby to osoby niepełnosprawne, także bez kolejki, no i osoby, które pojawią się z dziećmi do lat 3. To takie ułatwienia, które pojawiły się w rozporządzeniu ministra zdrowia. Rozporządzenie zostało opublikowane wczoraj w Dzienniku Ustaw po to, żeby zachować wszelkie możliwe rygory bezpieczeństwa. No i oczywiście będzie dbanie o higienę, będą te długopisy, które będą na miejscu, będą odkażane specjalnymi środkami.
Bo korzystamy z ich instrumentów w internecie. A zatem i oczywiście na przykład Prawo i Sprawiedliwość, czy rządzący teraz obóz, był przeciwny tej dyrektywie, ale ona została przepchnięta, czyli ogranicza właśnie wolność w internecie, dlatego że Niemcy dogadali się z Francuzami. Francuzi prosili o pomoc w przepchnięciu tej dyrektywy ograniczającej wolność w internecie, w zamian za co obiecali Niemcom pomoc w przepchnięciu Nord Stream 2 i dyrektyw związanych z prawem do wyłączania Nord Stream 2 spod tak zwanego pakietu energetycznego, czyli ograniczeń nałożonych przez prawo europejskie. Mówię o tym dlatego, że Rafał Trzaskowski reprezentuje formację jako wiceszef Platformy Obywatelskiej, która nic nie zrobiła, żeby w sposób systemowy i strukturalny chronić przecież tę wolność w internecie. Co więcej, w przypadku dyskusji ACTA 1 chciała się przyłączyć do tak naprawdę wielkich oligarchów, którzy chcieli narzucić kontrolę internetu. Więc jak słyszę, że 23 bodajże, czy 6 kwietnia wygłaszał przemówienie o wolności w internecie, to po prostu mnie to trochę śmieszy, bo jego partia no nie jest rycerzem ochrony wolności w internecie, wręcz przeciwnie, to Prawo i Sprawiedliwość chroni tę wolność w internecie, której po prostu wytworem doskonałym jest Rafał Trzaskowski, który od 20 lat dostał jeszcze 1000 zł do São Paulo na koszt podatnika, a nie na koszt własnej firmy czy swój własny, i w dodatku jeszcze w czasie debaty w Lesznie pokazał, że tak naprawdę nic nie wie o gospodarce czy nawet Unii Europejskiej, bo żadnych liczb nie przytoczył. Mówił wszystko na okrągło.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.